Witamy w naszym przesłaniu z God Channel. Zostaw likę pod tym filmem. Dzisiaj, mój synu, twój anioł komunikuje się wy, na kursie, na którym jesteście, wkrótce przejdziecie niesamowity rozwój, który spowoduje poczucie dezorientacji w waszym sercu i umyśle. Twój anioł stróż informuje cię, że wkrótce otrzymasz klucz do nowego domu. Ponadto masz zamiar zdobyć ogromne bogactwo, poświęcając swój czas i wysiłek na chwałę i cuda. Klucz do drzwi, których szukałeś, zostanie wreszcie odnaleziony. Zbliża się nowy rozdział i to jest moment, w którym w końcu w niego wkroczysz. Osoba, do której posyła twój anioł, spowoduje wielką zmianę w twoim życiu, czyniąc cię wspaniałym i odnoszącym sukcesy. Oni są posłańcami waszych aniołów, przekażą tajemnice, majestat i dobroć. Twój anioł już utorował ci drogę, nawiąż romantyczny związek zbudowany dla ciebie i który utorował ci drogę do sukcesu. Mój syn? Masz wielkie szczęście, twoje anioły pracują dla ciebie, a ludzie, którzy nigdy cię nie spotkali, wypowiadają twoje imię. Twój anioł oferuje ci wiele możliwości zmiany biegu życia, a także wznowienia niezliczonych nowych biznesów. Doświadczysz nagłej zmiany we wszystkim, a rzeczy, których zawsze szukałeś, wkrótce się zmaterializują. Kiedy wcielasz swoje marzenia w życie i spełniasz je, dostosuj się do swoich celów i zobacz, jak pojawiają się błogosławieństwa. Dzięki wspaniałej łasce i radom Twoich aniołów będziesz miał cudowne i szczęśliwe życie. Twoja przyszłość przyniesie wiele wspaniałych rzeczy, takich jak lepsze zdrowie, więcej pieniędzy, więcej miłości, więcej sukcesów i więcej szczęścia. Twoi aniołowie, upierając się, że zaczynasz coś nowego i że twoje najlepsze dni dopiero nadejdą, przyciągasz witalność, która jest bogata, obfita i wypełniona tak wielką miłością.
Twoja ścieżka została niesamowicie ukształtowana, a jej dalszy rozwój tylko pomoże to potwierdzić. Kiedy wchodzisz w tę nową fazę, magia, którą posiadasz w ilości. Więc relaksuj się. Twój następny rozdział przyniesie szczęście do końca życia i sprawi, że będziesz częściej się uśmiechać. Wkrótce, mój synu, zostaną ci przedstawione wszystkie błogosławieństwa twoich aniołów, których jest wielu tutaj wymienić. Bądź przygotowany, mój synu. Wpisz jedenaście jedenaście jeśli jesteś, mój synu, jesteś gotowy. Bóg zapłać zawsze.